Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pierwszego boksa z Toppsa Champions League 2018-19. Jak już wcześniej mówiłem, 4 boksy, w każdym mamy jedną limitkę i zestaw kart do zebrania. 53 plus jedna limitka. Tak to, moi kochani, wygląda w całej okazałości. Boksy są wydane na Anglię, tutaj Wielka Brytania oczywiście, Niemcy, Hiszpania, Portugalia i Francja. Nie wiem, czy będzie w Polsce, zobaczymy. 4 boksy do zebrania. Zbierz wszystkie 4 boksy, żeby mieć całą kompletną kolekcję. Jedna karta limitowana w każdym boksie, 4 limitki w sumie do zebrania. Tak więc, moi kochani, otwieramy sobie. Tutaj z boku jest zaklejone, rozcinamy. Tak to wygląda w środku. Jest zawiniątko i jakiś plakacik albo checklista, zaraz to zobaczymy. Tak więc tu jest pusto. Te sobie boksy odłożymy na bok. Czyli dzisiaj jedynka. Tak to wygląda, moi kochani. To jest taka plansza do gry w różnych językach. Jest też również po polsku. Pomocnik tutaj. Tak więc to na boczek. I otworzymy sobie pierwsze zawiniątko. Sprawdzimy, jakie karty są w kolekcji update'owej. Tak więc pierwsza karta na samej górze to karta limitowana. Mamy tutaj Garetha Bale'a. Karty wyglądają identycznie jak z normalnej kolekcji, poza oczywiście Kevinem De Bruyne. Czyli mamy limitkę. Tu mamy kodzik, też jest inny, więc tak jakby dodatkowo dla mnie przynajmniej jest to karta. No i zobaczcie. Numer 2, więc nie wiem, czy limitka jest numerem 1, ale raczej nie. Jest to tutaj wymieszane z tego, co widzę. Czyli mamy dwójeczkę, Puchar Madrid 19 Final.
I teraz tutaj takie bazóweczki. I na samej górze pisze skład update. Z Lyonu mamy Denayera. Następnie Super Boost Jordi Alba. Barcelona oczywiście. Mamy flashback Cristiano Ronaldo. Matchday 3. CR7 returns to Old Trafford. Czyli Cristiano Ronaldo wraca na Old Trafford, gdyż Juventus gra z Manchesterem United w parze. Dalej mamy bazóweczki Kalinic, Delph, Becker, Super Boost. Czyli są różne rodzaje. Tutaj są zwykłe bazóweczki. Tu mamy Super Boost. Tyson. Mamy tutaj Double Keeps Hopes Alive. Również flashback, czyli to jest ta sama karta jak Cristiano Ronaldo. Sissoko, Navas, Konoplianka, Super Boost. No i mamy zawodników trzech na jednej karcie. Midfield Trio z Borussii Dortmund, Weigl, Kagawa i Pulisic. To jest nowość. Trzech zawodników na karcie. Bernat, Cristante, Goretzka, Super Boost. Kolejna trójka zawodników. Midfield Trio z Interu, Perisic, Nainggolan, Candreva. Dalej mamy Piotra Zielińskiego, Lindelöf, Antony Lopez, Super Boost. Trójka z Napoli, Alan, Hamsik i Ruiz. Rafinha. I tutaj mamy Rising Star Munir El Haddadi. I zaraz coś sprawdzimy, moi drodzy. Mam tutaj przy sobie album, bo wcześniej w normalnej wersji również były karty Rising Star. I zobaczymy, czy nie jest to ta sama karta. Superstar. Tutaj mamy Rising Star. Zaraz zobaczymy, czy jest El Haddadi, ale myślę, że nie. Tutaj go nie ma, więc jest to nowa karta. Tak, nie ma tego, więc to jest całkowicie Nowa karta Rising Star El Haddadi. Jaki tutaj jest numer? 54. A dalej mamy Super Boost Marcelo. Midfield Trio z Bayernu, Ribery, James Rodriguez i Arjen Robben. Dalej Ziyech. Kolejna karta Rising Star Renato Sanches. Super Boost Pjanic. Trójka z Lyonu, Defensive Trio Marcelo, Rafael, Denayer, Fernandez, Piszczek, Super Boost. No i mamy Messiego również, flashback, hat-trick kontra PSV Eindhoven. Trójka z Moskwy, Obliakow, Achmetow, Vlasic. Dalej Hotshot Paulo Dybala, czyli to jest nowa karta też. Wcześniej nie było takiego insertu. Tutaj mamy Passmastera Sergio Busquets i z tego co pamiętam, karta Busquetsa również była w normalnej wersji kartą specjalną, więc zobaczymy, jak to się prezentowało. Tutaj mamy Busquetsa, ale jak widzicie, inaczej karta wygląda, ale też jest to Passmaster. Lecimy dalej. UCL Centurion Buffon. No ładne, ładne wymyślili te inserty. Dalej mamy kolejnego Passmastera Alana. Następnie jedynkę mamy. Puchar. Puchar mamy. Dalej Speed King Kluivert. Passmaster Artur. UCL Centurion Robben. Gdzie my to tutaj mamy? Centurion. Tutaj. Dalej. Antoine Griezmann. I tutaj jest również taka inna karta. ATL Group Stage MVP. Ta sama karta, z tym, że Lewandowski na niej.
Ponownie mamy taką kartę z tym samym insertem, ale Neymar i Benzema. Są tutaj minuty, gole, asysty, podania i strzały. No i mamy również karty Man of the Match David Alaba. Następnie Group Stage Record Most Saves, czyli najwięcej obron, 39, Milan Borjan. Kolejna karta Man of the Match Milner. Group Stage Hero James Rodriguez. Kolejny insert. Naprawdę postarali się. Man of the Match Rafael Varane. Tutaj ponownie mamy taką kartę Group Stage Record Most Assist, czyli 4 asysty, najwięcej asyst. Mahrez. Man of the Match Witsel. Group Stage Koke. I jeszcze jest karta Club 100 Manuel Neuer. Tak więc jak widzicie, jest mega dużo różnych insertów. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej update'owej kolekcji, jak Wam się podobają karty, limitki. No i zobaczymy, co fajnego napiszecie. Tak więc, moi kochani, dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie pierwszego odcinka z kolekcją update'ową Champions League. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!